Scrollujesz. Widzisz kogoś, kto ma dokładnie to, czego pragniesz. Samochód, sukces, sylwetkę. Czujesz to ukłucie w żołądku. To zazdrość. To trucizna. Gorzka, paląca. Każe ci nienawidzić, umniejszać, szukać wad. Mówi ci, on na to nie zasłużył, to niesprawiedliwe. Ale zwycięzcy. Oni też to czują. Każdy to czuje. Różnica polega na tym, co robią sekundę później. Uruchamiają w głowie mroczny monolog. Zamiast skupiać się na osobie, skupiają się na jej wyniku. A potem, w totalnej ciszy własnego umysłu, zadają sobie jedno, brutalnie szczere pytanie. Co dokładnie muszę zrobić krok po kroku, żeby to osiągnąć, zamiast tego nienawidzić? W tym momencie zazdrość umiera, a na jej miejsce wchodzi plan. Zamiast trucizny masz mapę. Zamiast ofiary masz architekta. Sukces tej osoby nie jest już policzkiem, ale dowodem, że to jest możliwe. Teraz twoja kolej. Odłóż telefon, weź kartkę i odpowiedz na to pytanie. Chcesz więcej takich mentalnych haków? Zaobserwuj.